Zacznijmy od takiego obrazu. Wyobraźmy sobie cichy, zimowy poranek w Sopocie.
Mhm.
Spokojna okolica, jakieś garaże, ludzie idą do pracy. I nagle, wiesz, w tej scenerii pojawia się coś, co kompletnie tam nie pasuje.
Coś z innego świata.
Dokładnie. Radiowozy, policyjna taśma i ludzie w takich sterylnych, białych kombinezonach. Od razu widać, że to nie jest jakaś, nie wiem, awaria wodociągu.
No nie. To wygląda jak scena z filmu. Jak ekshumacja.
Właśnie, jak wydobywanie czegoś, co ktoś bardzo dawno temu chciał ukryć na zawsze.
I sama ta scena, ona jest jak zapalnik, szczególnie w Sopocie. Bo jak tylko pomyślisz Sopot i tajemnica, to w głowie od razu pojawia się jedno nazwisko.
Iwona Wieczorek.
Dokładnie.
Minęło już ponad 15 lat, a ta sprawa to wciąż jest, no, otwarta rana.
Chyba nikomu w Polsce nie trzeba przypominać.
Dziewiętnastolatka wychodzi z klubu, idzie do domu, ostatni raz łapie ją kamera monitoringu w Jelitkowie. I koniec. Jakby rozpłynęła się w powietrzu.
I przez te wszystkie lata mieliśmy dziesiątki fałszywych tropów, jasnowidzów, przekopywane działki.
Sprawdzane stawy. I ciągle nic. Aż do teraz.
Dlatego dzisiaj spróbujmy się w to wgryźć, zobaczyć, co tak naprawdę stało się w styczniu przy tej ulicy Polnej w Sopocie.
Tak.
Zderzymy te relacje świadków, które są bardzo sugestywne, z tą oficjalną, taką, no, lodowatą ciszą prokuratury i zobaczymy, czy to naprawdę jest ten przełom, na który wszyscy czekamy.
Okej, to zacznijmy od konkretów. Dziennikarze, którzy byli na miejscu, rozmawiali z ludźmi. I te relacje są naprawdę spójne.
Mhm.
Perspektywy policyjnych procedur. Czy to już definitywnie wskazuje na zwłoki?
To jest, wiesz, kluczowe pytanie. Teoretycznie mogły być inne powody, ale...
Ale jakie?
No właśnie. Gdyby to był, powiedzmy, nie wybuch, to byliby saperzy. Inny sprzęt, inne stroje. Skażenie chemiczne. Też zupełnie inna procedura.
Czyli te białe kombinezony są bardzo specyficzne.
Bardzo. Używa się ich w jednym konkretnym celu, aby chronić materiał dowodowy, najczęściej biologiczny, przed zanieczyszczeniem i odwrotnie. Mówiąc wprost, używa się ich przy zabezpieczaniu ludzkich szczątków, szczególnie takich, które, no, długo leżały w ziemi.
A do tego dochodzi jeszcze jeden element, o którym mówili świadkowie. Ten specjalistyczny samochód.
Tak. Który ma utrzymywać kontrolowane warunki.
Czyli jak połączymy te kropki?
No właśnie.
Białe kombinezony, specjalistyczny transport, precyzyjne kopanie w jednym konkretnym punkcie. I co najważniejsze, relacje ludzi, którzy widzieli, że coś wykopano. Coś małego, ale najwyraźniej bardzo ważnego.
I natychmiast zapakowano do szczelnego pojemnika.
Tak. Ten cały obrazek, on po prostu nie wygląda jak poszukiwania. To wyglądało jak precyzyjna operacja wydobycia czegoś, o czym śledczy wiedzieli, że tam jest.
I tu właśnie dochodzimy do ściany. Z jednej strony mamy ten obraz, który wręcz krzyczy „znaleziono szczątki”, a z drugiej strony jest prokuratura, która milczy jak zaklęta.
Absolutna cisza.
Te oficjalne komunikaty nic nie mówią. Czynności w związku z niewyjaśnioną zbrodnią sprzed lat. No to jest strasznie frustrujące. Dlaczego?
Ta cisza, choć dla nas frustrująca, z ich perspektywy jest absolutnie konieczna. Po pierwsze, dopóki nie ma stuprocentowej pewności z badań DNA.
Nie mogą nic powiedzieć.
Nikt przy zdrowych zmysłach nie ogłosi przełomu. Pomyłka w takiej sprawie byłaby niewyobrażalnym okrucieństwem dla rodziny.
Rozumiem, to dawanie fałszywej nadziei.
Najgorsza rzecz, jaką można zrobić. Ale jest też drugi powód. Równie ważny.
Jaki?
Załóżmy, że to faktycznie jej szczątki. W momencie, gdy ta informacja staje się publiczna, każdy, kto ma coś z tym wspólnego, jest postawiony w stan najwyższej gotowości.
Zaczyna zacierać ślady?
Zaczyna zacierać ślady, kontaktuje się z innymi, ustala wersję, może planuje ucieczkę. Ta cisza informacyjna daje śledczym bezcenny czas. Czas na obserwację, na przygotowanie zatrzymań. Jeden przeciek i cała operacja może się posypać.
To ma sens. Tylko że ta oficjalna cisza jest w totalnym kontraście do tego, co dzieje się, wiesz, w kuluarach.
Tak.
Dziennikarze śledczy, którzy siedzą w tej sprawie od lat, oni wprost sugerują, że coś jest na rzeczy. I tu pojawia się ten najbardziej niesamowity, wręcz filmowy wątek – anonimowy informator.
I to jest chyba najbardziej fascynujący psychologicznie element tej całej układanki.
No właśnie.
Jeśli to prawda, to znaczy, że ktoś po ponad 15 latach milczenia zdecydował się wskazać palcem konkretne miejsce. Ktoś, kto przez te wszystkie lata z tym żył.
Pomyślmy o tym. Przez tyle lat setki ludzi, policjantów, detektywów, wolontariuszy, przeszukiwało lasy, parki, stawy, a tu nagle ktoś wskazuje jakiś niepozorny skrawek ziemi między garażami. W środku miasta.
Miejsce, obok którego codziennie przechodziły setki osób.
Dokładnie. Nie mając pojęcia, co może być metr pod ich stopami. To jest definicja ukrycia czegoś na widoku. Ale kluczowe pytanie brzmi, dlaczego teraz? Po 15 latach.
Motywów może być kilka. I każdy z nich otwiera zupełnie nowy rozdział w tej sprawie. Pierwsza możliwość, taka najbardziej oczywista, to wyrzuty sumienia.
Ktoś pękł po latach.
Tak. Ktoś, kto był świadkiem, może pomagał zacierać ślady, a może nawet, brał udział w zbrodni.
Po latach nie może już z tym żyć. Może jest chory, może coś się w jego życiu zawaliło, chce oczyścić sumienie. To jest klasyka.
Ale są też pewnie bardziej cyniczne powody.
Oczywiście. Drugi, bardzo prawdopodobny motyw to strach albo zemsta.
Zemsta.
Wyobraźmy sobie grupę ludzi, która dzieli tę tajemnicę. Po 15 latach więzi pękają, może doszło do jakiegoś konfliktu, kłótni o pieniądze i nagle informacja o miejscu ukrycia zwłok staje się kartą przetargową albo narzędziem zemsty.
Czyli zmiana układu sił w tej grupie.
Dokładnie. Anonimowy cynk na policję to idealny sposób, żeby kogoś pogrążyć, a samemu zostać w cieniu.
A jest jeszcze trzecia opcja.
Jaka?
Czysta kalkulacja. Informator może mieć na sumieniu coś zupełnie innego i próbuje sobie kupić łaskę prokuratury. Ja wam dam sprawę Wieczorek, a wy przymkniecie oko na moje inne grzechy.
Niezależnie od motywu, jeśli ten informator istnieje, to jest to absolutny przełom.
To jest game changer. To dowód na to, że to nie było przypadkowe zaginięcie, a zaplanowana zbrodnia i starannie przygotowane ukrycie ciała. A jeśli badania DNA to potwierdzą, że to szczątki Iwony, co to konkretnie zmienia dla śledztwa, poza tym oczywistym faktem?
Zmienia wszystko. Po pierwsze, sprawa formalnie zmienia kwalifikację z zaginięcia na zabójstwo.
Mhm.
To daje prokuraturze zupełnie nowe narzędzia. Po drugie, i to jest najważniejsze, śledczy wreszcie mają materialny dowód zbrodni.
Coś namacalnego.
Tak, na szczątkach nawet po tylu latach mogą być jakieś mikrosłady. Może złamanie kości, może ślad po narzędziu, coś, co naprowadzi ich na sprawcę. I po trzecie, samo miejsce. To też jest dowód. Kto miał dostęp do tego terenu 15 lat temu?
Kto znał to miejsce na tyle dobrze, żeby uznać je za bezpieczną kryjówkę?
Właśnie.
A z takiego czysto ludzkiego punktu widzenia dla rodziny? To byłby koniec niepewności?
To byłby koniec tortury, jaką jest życie w zawieszeniu. To oczywiście straszna wiadomość, potwierdzająca najgorsze. Ale dająca pewność, możliwość pożegnania, pogrzebu, koniec tego koszmaru czekania.
Trzeba jednak z całą mocą podkreślić, że na razie to wciąż są domysły. Stoimy w takim dziwnym rozkroku między tym, co widzieli świadkowie, a tym, co potwierdzi laboratorium.
Tak, absolutnie.
Ta sprawa nauczyła wszystkich, a zwłaszcza bliskich Iwony, takiej bolesnej ostrożności. Było już tyle nadziei, które okazywały się płonne.
Pamiętajmy o Zatoce Sztuki, o tych wszystkich przekopywanych działkach. Ta sprawa to jest, no, pole minowe fałszywych tropów.
Dlatego śledczy muszą teraz dmuchać na zimne.
Muszą. Jeden fałszywy krok i cała ta układanka może się zawalić.
Więc jak to wszystko zbierzemy do kupy, to jesteśmy świadkami momentu, w którym butelka z prawdą zakorkowana przez ponad 15 lat no, mogła zostać odkręcona.
Dobrze powiedziane.
Wszystko zależy teraz od laboratorium. To ono albo potwierdzi największy przełom w polskiej kryminalistyce ostatnich lat, albo znowu zgasi nadzieję.
A najbardziej niepokojąca myśl, która mi z tego wszystkiego wynika, jest taka. Jeśli to faktycznie jej szczątki, to ktoś dołożył ogromnych starań, żeby wybrać idealną kryjówkę.
Tak.
Miejsce tak banalne, tak publiczne, tak oczywiste, że aż niewidoczne. To pokazuje poziom arogancji i pewności siebie sprawcy. Ktoś był przekonany, że nikt nigdy nie wpadnie na to, by kopać właśnie tam. I przez 15 lat miał rację.
I z tą refleksją chyba warto zostać. Jeśli ten anonimowy informator istnieje, to pomyślmy, co musiało się dziać w jego głowie przez te wszystkie lata. I zadajmy sobie to ostatnie kluczowe pytanie. Kto jeszcze poza nim przez te wszystkie lata wiedział? Kto może właśnie teraz, słuchając doniesień w mediach, czuje, że pętla na jego szyi zaciska się coraz mocniej?